Aktualizacja. Jest sobota. Mam zrobione już tą ścianę z okienkiem, ścianę z rurą. Praktycznie wszystkie <laughs> ściany mam zrobione. Tutaj przed drzwiami. Tu stoją płyty, generalnie to tak wygląda. Ale tam jest ściana zrobiona. Tu wchodzi przewodzik bezpośrednio z puszki, stałe 20, czy w sensie napięcie jest 24 V prądu przemiennego, ale jakby stałe, bez żadnego włącznika. To sobie tam bezpośrednio z puszki na korytarzu wprowadziłem. Jest to niezależne od tego, co tutaj mam w tej chwili sterowane przez włącznik. Ta instalacja pierwotna. No. A to będzie ta zabudowa tej rury. Tam wewnątrz pewnie jakoś to zabuduję. Tutaj jest taki wąski pasek, nie wiem. Najpierw jak wymienię drzwi, muszę zobaczyć, co z tego będzie, co będziemy robić. No i jeszcze ten sufit został nieszczęsny, ale to zostawiam sobie jakoś na przyszły tydzień. To tyle. Dzięki.